Witam serdecznie Państwa. Dzisiaj 2 lipiec 2029 rok. 2024 rok, nie 9. Proszę Państwa, tu mam rodzinę pszczelą, gdzie wczoraj zabrałem matkę i podałem mateczniki na wyjściu. Dwa mateczniki zaizolowałem, a jeden nie. No i muszę stwierdzić, ile z tych mateczników na tą chwilę wyszło i które wyszły. Mateczniki od dobrej matki, także gra warta świeczki. A tu matka niestety nie była pracowita, więc ją wycofałem. Proszę Państwa, jak Państwo widzą, chyba to widać, matecznik był lekko zagnieciony, mimo to matka się ślicznie wygryzła. Matka się ślicznie wygryzła. No teraz by ją najlepiej było odszukać. No. Ślicznie się matka wygryzła. To jest sytuacja bardzo klarowna i jasna. I teraz pierwsze co, strzelę okiem po plaszcze za świeżo wygryzioną matką. Ale matki wygryzione mogą być i za tym kołpakiem. Jedna jest niewygryziona. Po tej starej matce dość ładne pszczółki są. Ja pozwolę sobie lekko przydymić, aby troszkę te pszczoły wypłoszyć. To może prędzej zobaczę tą matkę wygryzioną.
O, choroba wściekła, jest niedobra sytuacja. Muszę to podnieść do góry. Ten matecznik jest niewygryziony. No i muszę go wziąć na razie, bo on już jest na wyjściu, bo niezbyt dobrze matecznik dolegał. Niezbyt dobrze izolator dolegał. Jak Państwo widzicie, tu jest wszędzie koło, a tu właśnie mi nie dolegał. No i tu tak się przygotowały jak na czerwienie młodej matki. No i muszę jakimś cudem dorwać tą młodą matkę. Może znajdę na plastrach? No pasowałoby ją fizycznie zobaczyć, niestety. Jest bardzo pochmurno. Jest bardzo pochmurno. Matka się wygryzła, może wczoraj, a może dopiero dzisiaj. A ponadto jest nad kratą ogrodową. To nie mogła wylecieć w oblot. Tak. Na pewno w dole gniazda jest bardzo dużo mateczników założonych, ratunkowych, ale to w niczym nie przeszkadza. Niech będą. Gdy młoda matka zacznie czerwić, mateczniki pszczoły same zlikwidują. Nie wiem, czy mi się młodą, wygryzioną matkę uda odnaleźć.
No najlepiej byłoby ją odnaleźć i teleportować w dół gniazda. Tam, gdzie ma być, poniżej kraty ogrodowej. I znów miseczki. No najlepiej fizycznie byłoby ją zobaczyć. Ale prawdopodobnie nie będzie szans się spotkać z tą młodą matką. Też będę to musiał ponownie sprawdzić na nagraniu. Może na nagraniu zobaczę. I proszę Państwa, no gdybym zobaczył tę matkę, no to już bym się nastawiał z tymi matecznikami, co mi zostały, na wymianę drugiej matki. A tak, póki jej nie zobaczę fizycznie, nie mogę nic konkretnego zaplanować. Mateczniki były założone w jednym czasie i nie można powiedzieć, że zostały naruszone wstrząsem czy czymkolwiek, bo starałem się w tej rodzinie wychowującej mateczniki ratunkowe w dniach 9, 10, 11 i więcej dni było wolnych od przeglądów. Fajnie by było tą młodą matkę zobaczyć.
I nie jest dzień słoneczny, ona nie powinna uciekać przed słońcem z plastra, a jednak jej nie ma. Pszczoły są szalenie grzeczne, mimo że pogoda jest niesprzyjająca. I zobaczę jeszcze nowy plaster, ostatni. Może na ostatnim plastrze siedzi. No i nie ma. Jest tych pszczółek namnożone. Bardzo ten kołpaczek oblegają. Czyżby świętowały przy kołpaczku narodziny innej matki. Jest bardzo ciemno. No zobaczę. Jednak i też tu jest matka niewygryziona. Też tu jest dalej matka. Matka niewygryziona. Czyżby nie tylko się jedna matka wygryzła.
No nic. A parę pszczółek pod kołpaczek. Tak, powinno być wszystko w porządku. No i tu jeszcze w tą górkę. Nie, jeszcze inaczej zrobimy. Och, raczej dobrze to wszystko zaizolowałem. Matecznik nie spada, więc można go założyć, a z drugiej można ramkę włożyć, a z drugiej strony jeszcze raz poddymię. No i niestety nie ma matki młodej. Nie ma młodej matki. Ponownie przelecę te plastry za tą młodą matką. Może ktoś na nagraniu ją zobaczy i mnie o tym w komentarzu poinformuje. Przecież młodą matkę to jest nie sztuka zobaczyć z reguły, a jednak ciężko ją znaleźć.
Niby się wygryzła, a nie ma jej nigdzie. Dużo młodej, pięknej pszczoły. Także na szukanie młodej matki nie ma przepisów. Matka się mogła wygryźć przed chwilą, wczoraj albo dzisiaj. Jeszcze jest dwa mateczniki do wygryzienia i tej rodzinie w tej chwili będę musiał dać spokój do jutra, aż się sprawa bardziej wyjaśni. Jeszcze zobaczymy tu. Może akurat jeszcze tu gdzieś podeszła.
No nic. Jak Państwo widzą, jeden matecznik tu był wygryziony, a drugi się pięknie wygryzł. To są mateczniki bliźniacze w szczerwiu w jednym wieku. Ale jeszcze teraz przepatrzę, drodzy Państwo, tylko złożę statyw, korpus półnastawkowy. Może akurat w trzecim korpusie matka siedzi. Dobrze byłoby ją znaleźć i osadzić od razu w gnieździe i zaczekać, aż się wykluje resztę mateczników. To by mi dało bardzo duży komfort, niestety. To by mi dało bardzo duży komfort, ponieważ mógłbym sobie wymienić matkę jeszcze w jednym ulu kosztem wychowu tych matek ratunkowych. No, jak widzicie, drodzy Państwo, tu nawet w trzecim korpusie truteń się znajduje, ale czasem warto i trzeci korpus przeglądnąć. Załóżmy, że matka sobie powędrowała do góry. No ale nie ma żadnych oznak, żeby tu matka przywędrowała. W tę rzecz kombinuję jak mogę. Tak na nagraniu wideo, na nagraniu, gdy puszczę na swój kanał, może ktoś odnajdzie mi młodą matkę.
No nie ma, no w miarę dobrze to wszystko nagrałem. Wiadomo, że tylko ściany ula są nienagrane drugiego korpusu. Ramki w miarę poprawnie są nagrane. No i matki ani słychu, ani dychu. Mimo że jest ładna rodzina, zadecydowałem i matka nie stara wymienić tą matkę z tego ula na bardziej ekonomiczną matkę. No widzicie, sama pszczoła młoda. No nic. Muszę tej rodzinie w końcu dać czas, spokój. Może wieczorem wrócę do tej rodziny albo jutro, żeby to zweryfikować. No po prostu chciałbym tą linię matek, co mam mateczniki, zamnożyć. Zobaczymy, jak to wszystko się skończy. I proszę Państwa, tym nagraniem z nieudanej akcji z poszukiwania matek pszczelich serdecznie się z Państwem żegnam. Jak widzicie, że najgorzej jest znaleźć starą matkę, młodą matkę. Serdecznie się z Państwem żegnam.